Jesteśmy w Bremen. Na jednej z główniejszych ulic, widzicie? Kilka osób odpoczywa, leżą na ziemi. Nie budzi ich nic. Zaryzykuję i zapytam, z jakiego są kraju. Hmm, ciekawe. Halo, przepraszam. Czy to Polska? Polska? Polska?
Do przodu polsko, do boju polsko, nie zginiesz nigdy, póki o zwycięstwo grasz. Wygrana będzie nasza, uwierzyć tylko chciej. Biało-czerwonych w sercu miej.
Zawsze to samo. Nie leży tam Turek albo Murzyn, tylko leżą tam Polacy. O co tutaj chodzi?